Witajcie kochani. Dzisiaj chciałabym porozmawiać z wami o takim dylemacie, który właśnie przeżywam w praktyce. Otóż, kiedy to jest remisja, a kiedy jest to depresja? Były już filmiki na temat tego, jak odróżnić remisję od lekkiej hipomanii, bo to czasem też jest zdradliwe i takie skomplikowane. Ale do tej pory nie miałam problemu, jak odróżnić remisję od depresji. A teraz mam. Wzięło się to stąd, że jak może pamiętacie, opowiadałam wam, yy, moja pani psychiatra mówiła, że yy, większość moich objawów jej zdaniem bierze się ze stanów lękowych. I jak sądzę, jest to całkiem logiczne. I powiedziała, że to w sumie są stany lękowe. Dostałam na nie pregabalinę i faktycznie lęki mam mniejsze. No i teraz zaczęłam się zastanawiać, ponieważ u mnie depresja ogólnie przebiegała lękowo, czy ja w ogóle tę depresję miewam. Wiecie, nagle poczułam się taka zagubiona w tym strasznie, bo zawsze myślałam, że pewne stany, które odczuwam, są depresją. A teraz okazuje się, że mogą depresją nie być, tylko być lękiem. No i tak siedzę nad tą aplikacją yy, e M U D S i się głowię, czy ja mam stan depresyjny, czy nie mam. Zazwyczaj, kiedy byłam osłabiona, nie byłam w stanie wstawać i czułam lęk, przygnębienie, smutek mm, albo pustkę, to wiedziałam, że to jest depresja. A teraz tak siedzę i myślę, może ja wcale depresji żadnej nie mam. No kiedyś to leżałam obłożnie, yy, taka, że tak powiem, chora. No to depresję miałam, ale teraz obłożnie chora nie leżę. No i niedawno pisałam artykuł o depresji, który znajduje się na mojej stronie w w w kropka dwubiegunowa przez v kropka p l. A można sobie znaleźć, jak klikniecie na kafelek, yy, czym jest depresja. I fajnie, jak zajrzycie, bo generalnie bardzo się nad tym artykułem yy, namęczyłam, szedł mi jak krew z nosa. No w każdym razie męczyłam ten artykuł i tam są te główne wyznaczniki depresji. No jednym z nim tutaj tak sobie czytam, czytam, no i mówię, kurde, pasuje mi. <laughs> Ale z drugiej strony ja już się zgubiłam, czym ta depresja naprawdę jest. No mam przewlekle obniżony nastrój. Mam jakieś takie ogromne przemęczenie. Mam problemy ze snem. Mm, ileś kolejnych można by wymieniać, ale ja teraz nie wiem, czy jestem w depresji, bo nie mam jako takich głębokich stanów lękowych. Miewam momentami jakiś drobny atak paniki, ale w stosunku do tego, co miałam kiedyś, to on jest drobny. Biorę sobie hydroksyzynę i mi schodzi.
No czuję się cały czas przygnębiona, no czuję się smutna, no chce mi się płakać, no czuję pustkę. Ale może to jest taki normalny stan? Więc wiecie, po prostu czuję się zagubiona. I zastanawiam się, gdzie jest ta cienka granica, bo zgodnie z tymi wytycznymi, no to depresję mam, ale z drugiej strony zgodnie z moimi wcześniejszymi doświadczeniami, to to jest taki light. I teraz nie wiem. Takie, wiecie, zagubienie. Na ten moment mam stan derealizacji w ogóle, bo miałam tak dużo rzeczy, byłam tak przytłoczona i emocje tak bardzo nie dawały mi żyć, że po prostu, wiecie, nastąpił magiczny klik i w tym momencie nie czuję nic, ale wnioskuję po moim zmęczeniu i problemach z zabraniem się za cokolwiek i z takim wewnętrznym nie chcę, że może to być stan depresyjny, ale może to być stan lękowy, a może to może iść razem. Głowa mi eksploduje i nie za bardzo znam odpowiedź na to pytanie. Może jej nie ma, nie wiem. Jeżeli wy macie jakieś pomysły, to piszcie to w komentarzach. Zawsze fajnie jest się przyjrzeć w drugim człowieku, jak ktoś inny to ma, jak ktoś inny to różnicuje. I być może razem rozwiążemy w jakiś sposób ten supeł. Ponadto, jeżeli chcecie jakoś wesprzeć moje działania, to zapraszam Was serdecznie na Patronite'a. Możecie się podzielić choćby tam pięcioma złotymi przysłowiowymi. A jeżeli nie chcecie na przykład bawić się w bycie takim stałym patronem, to zapraszam Was, wrzucę link na dół, na Buy Coffee to, gdzie można postawić mi po prostu wirtualną kawkę. Też Was serdecznie zachęcam, bo każdy grosz się liczy. No i oczywiście zapraszam Was na moją stronę w w w kropka dwubiegunowa kropka p l przez V i gdzie Was jeszcze powinnam zaprosić? A, na Instagrama, na mojego TikToka. Tutaj też wrzucam shorty, więc fajnie by było, jakbyście na przykład dali mi feedback, czy widzicie posty, czy widzicie te shorty, czy te shorty Wam się podobają. Ja wiem, że dzisiaj dużo od Was chcę ogólnie, ale tak rzucam lawinę, co, co kto poczuje. Dobra, to chyba tym razem wszystko. Dzisiaj jest trochę chaotycznie, wybaczcie. No to trzymajcie się, kochani. Pa!